Świat na tak, świat na tak. Zmienia świat na tak. Serca nie miej ze skały, bądź jak ośmiu wspaniałych.
ósmego czerwca w Białogardzie odbyła się gala dwudziestego piątego finału Ogólnopolskiego Samorządowego Konkursu Nastolatków Ośmiu Wspaniałych.
Kim oni są? To młodzi bohaterowie, którzy pracują w świetlicach, domach dziecka, pomagają słabszym w nauce, odwiedzają seniorów, szukają domów dla bezdomnych zwierząt ze schronisk.
Podczas finału w Centrum Kultury i Spotkań Europejskich zaprezentowani zostali laureaci konkursu. Wspaniałą ósemkę uhonorowały burmistrz Białogardu Emilia Bury oraz prezes Fundacji Świat na Tak i poseł na Sejm R P Joanna Fabisiak.
My chcemy, żeby było w świecie jak najwięcej zwyczajności, czyli dobra, uśmiechu, prawdomówności. Chociaż czasami prawda jest bardzo trudna, ale mówmy ją, ale dyskutujmy prosto. To jest całe przesłanie tego konkursu. Teoria jest piękna, praktyka trudna. I w tym momencie chciałabym podziękować tym wszystkim, którzy przez dwadzieścia pięć lat nie robili nic nadzwyczajnego, tylko po prostu byli zwyczajni, życzliwi, uśmiechnięci i jeśli mogli, to nie szkodzili, a pomagali. Tylko tyle i aż tyle. Ja w was wierzę, że gdy wrócicie we wrześniu do szkoły, wrócicie do klubów, do swoich klas, to przypomnijcie sobie, że macie zostawić klimat w waszej klasie i waszą klasę odrobinę lepszą i że to jest zadanie dla was i że wy sobie doskonale z nim dacie radę. Dziękuję za uwagę.
Słuchajcie, bardzo miło mi widzieć taką dużą energię, młode, piękne dziewczyny, przystojnych chłopaków. Bawcie się dobrze. My przy okazji też się przy was trochę pobawimy, odmłodzimy. Dziękuję serdecznie.
Poseł Joanna Fabisiak wręczyła tytuł ambasadora dobra dla burmistrz Białogardu Emilii Bury oraz dla Małgorzaty Zimmer, koordynatora konkursu Ośmiu Wspaniałych w Białogardzie.
Ciebie tylko chcę, ciebie pragnę, u, u, u. Ciebie tylko chcę, ciebie pragnę, u, u, u.
Dodatkowo dla uczestników wydarzenia zaśpiewali wokaliści białogardzkiego zespołu G dziewięćdziesiąt jeden.
Świat na tak, świat na tak. Zmieniaj świat na tak. W każdym geście i słowie pokaż ludziom, że człowiek innym szczęście.
A oto laureaci ogólnopolskiej edycji konkursu Ośmiu Wspaniałych Anno Domini dwa tysiące dziewiętnaście. Marcin Badowski, Wrocław, Natalia Bożejewicz, Toruń, Beata Mirochna, Myślenice, Dorota Piechowiak, Zielona Góra, Aleksandra Rasińska, Warszawa Legionowo, Kornelia Stubba, Tczew, Martyna Szoja, Gdynia i Oliwia Żukowska, Elbląg. Serdecznie gratulujemy.
Jak nadzieja, niech będę skrzydlata.
Każdy z nas ma y, inny charakter, inny temperament, każdy z nas jest zupełnie inny. Ale nikt z was, kto tu jest, nie jest biedny. Uwierzcie mi, nikt z was nie jest biedny, bo biedny nie jest ten, kto mm, nie ma. Tylko biedny jest ten, kto nie potrafi dać. A wy wszyscy daliście z siebie wszystko i, i, i to, że ja mam to teraz w ręce, każdy z was mógłby mieć to teraz i każdy z was mógłby tu teraz stać. I naprawdę mam taką ochotę, żeby was wszystkich teraz wszystkich uściskać za to, że jesteście tacy wspaniali. Przepraszam, że ja tak dużo gadam, ale naprawdę <laughs> wiem, że to już wiele razy padło, ale chcę, żebyście wiedzieli, że yy, naprawdę każdy z was, kto tu jest, jest wspaniały i, i pamiętajcie, że nikt z was nie jest biedny, a wy potraficie dawać i da, dajecie z siebie bardzo, bardzo dużo. Dziękuję wam bardzo.
Pokaż ludziom, że człowiek innym szczęście powinien dziś dać. Świat na tak, świat, świat na tak, świat na tak, zmieniaj świat na tak.